www.motowierusz.pl.
Pani Monika dysponuje jeszcze rezerwowymi wolontariuszami i możecie Państwo z takiej pomocy również skorzystać. Przypominam uczestników w zawodach. Są proszeni na odprawę. Zgłosiła mi pani Marta i pani Monika, że niestety nie wszyscy się...
Pokochaj dzieci i świat, pokochaj wszystko wokoło, do życia tylko nam brak uśmiechu, szczęścia, radości. Świat, który zachwyca nas, poranną rosą obudził nas. Pokochaj wszystko wokoło, do życia tylko nam brak. Pokochaj wszystko wokoło, do życia tylko nam brak uśmiechu, szczęścia, radości. Pokochaj dzieci i świat. Pokochaj wszystko wokoło, do życia tylko nam brak uśmiechu, szczęścia, radości.
Oni zbiegną się, ubiorą, zgłoszą się do dyspozytora, gdzie mają się udać. Zostaną zadysponowani do pożaru, do budynku mieszkalnego, w którym umieszczone są osoby poszkodowane, dzieci w tym przypadku. Wyprowadzą je, udzielą pierwszej pomocy przedmedycznej. W międzyczasie będą się rozwijać, zasilanie do hydrantu, do samochodu, później zbudują linię główną do rozdzielacza oraz dwie linie gaśnicze i ugaszą pożar. Przed Państwem za chwilę dziecięca drużyna pożarnicza z Wieruszowa. Zaczynamy!
Zgłoś się do dziecięcej drużyny pożarniczej.
Proszę o drugą sekwencję.
Oj, woda poszła. Trochę niżej, proszę, bo tam jest sprzęt.
Tutaj również zrobili furorę. Zaprezentują się karatecy z Wieruszowskiego Klubu Karate Husaria.
Pokaz podstawowych technik. 70% technik w karate Kyokushin to są techniki nożne. Kopnięcia.
San, shi, go, ro, sei, ha, kyo, jo.
Nasi karatecy zaprezentują formy, czyli kata, Taikyoku kata Sono Ichi. Czym wyższy poziom stopni, tym kata bardziej skomplikowana. W tej chwili jeden z naszych instruktorów.
A znanego w kraju zespołu Brawo!
Także ci, co się chcą pobawić,
Dla nas świat, odkąd się znamy, otwierasz we mnie nowe oczy. Wyjął serce, w ciało włożył je. Na oczy przymknięte, na słowa i święte, na wszystko, co tylko sobie możemy dać. Za mały jest świat.